Siemano, jest Eryk, gra ze mną Terner.
Siema.
Lecimy walkę o przetrwanie, są nowe mapy. Go. Jezu. Dobra, będę patrzył plecy. Gotowy?
No.
Let's go. Dobra, idą. Druga. Jest 10 fal ogólnej ludzi i musimy przetrwać. Fala pierwsza przetrwano. Ogólnie to chyba 20 lipca będzie DLC, więc prezentację wam zrobię oczywiście.
Patrz plery, ja tam wybiegnę. O kurwa.
Okej.
Dobra.
Jakbyś mógł trochę głośniej, bym był szczęśliwy. Trochę głośniej, dobra, od mojej idą.
Mi się nie pokazują w ogóle. O. Teraz od moje.
O, dobra, idą, idą, idą. Ogólnie napiszcie, czy lepiej wam się... czy lepiej jest z kamery pierwszoosobowej, czy nie. Teraz zgupiałem.
No, one się zwiększać będą.
Góra i tu. Zasłaniaj mi lewo.
Dobra, ja biorę lewo.
Jeszcze z góry sprzątnę. Czekaj, ja tam mogę wyjść? O, dobra, nie mogę już. O, jak to pięknie. Dobra. Ogólnie 10 fal, więc... No chyba bodajże od piątej fali będą przyjeżdżać, czy od szóstej będą przyjeżdżać samochody. Więc no będzie zabawa. Czy ja mam tego? Mam Gazenberga, dobra. O, dobra. O, góra też. Zasłaniaj mi.
Dobra, ja biorę lewo.
On jest shotgunem, nie?
Co ty jedziesz?
Pomóż.
Już mam shotguny znowu. O kurde.
O, auto już przejeżdżałem.
Ej, przekąski muszę wziąć.
Od lewej.
Nie.
75 years later.
Szybko, szybko muszę wziąć te przekąski
Na styk.
2,000 years later. A few moments later. 75 years later.
i pancerz, dawaj. Możemy w ogóle brać swoje pancerze chyba, nie?
Ale tu masz apteczkę.
Ale nie, ale możemy swoje brać przecież.
No tak, wolę nie zużywać swoich.
No ja se tam zużyję, bo mam... Ja serio byłem na low już.
Przecież i tak mamy darmowe w sobie.
No w sumie to.
Teraz to się Gutenberg chyba przyda.
No dobra, znowu left i tu.
O kurwa.
O, nie ma was, nie. Dobra, leży. O nie, Helka leci. A ja nie mam tego.
Nie.
Rakietnicy. Dobra, leży.
Mają shotguny znowu.
Gdzie oni są, gdzie oni są? Dobra, to ich skończ, ja lecę tu. <gasps>
O!
Gdzie?
Aha, ja tu wychodzić nie mogę.
Nie, z góry nie, no. Kurde, ja nie mogę być. Nie żyję. O, nie wierzę. O, nie ten nie tak. Low mam.
Się schowaj. Ja go dobiję.
Pięknie. <coughs> O. Ja znowu muszę pancerz wziąć, no. Ej! A ja tu wychodzić nie mogę.
No.
To jest problem kamery pierwszego, że nic nie widać praktycznie. Ja tak ludzie mogę grać, ale niezbyt często. Ja lubię tak grać, jak się strzelam, czy nie wiem, jak coś robię.
Ja się wcelowuję w górę jak coś. Ze snajpy.
Nie, nie, ze snajpy nie. Oj, idą. Bo ci od boku jeszcze.
O kurwi. Dobra, ja biorę wjazd.
Ej! Nie, nie, nie. Fuck.
Helka leci. A ja na low jestem, stary.
Dobra, weź sobie podejść po apte...
No nie. Kurde, nie zdążyłem.
Odrodzisz się czy nie?
Odrodzę się, jak przetrwasz, to się odrodzę.
To będzie przyps.
Kurde, no nie mów.
No nie masz szans, ich jest za dużo już.
Kurde.
Było za dużo na dwóch.
Ale też mamy przy schodzie też gdzie się chować, nie?
No. Ja wchodzę na górę.
Bo tam to nic nie ma. Oj, no lepiej na górę.
Aha, nie mogę.
Co?
Nie mogę na górę wejść.
Okej.
Maksymalnie tutaj na pół piętra.
Okej, idą, ale nie wiem skąd jeszcze. Tu jest gdzie się chować, nie? Tu mamy... Lepiej.
Dobra, tu są.
Oni mają przyjść do nas. Nie wiem, gdzie do nas. O nie, uważaj! Czekaj. Spalej. Ale nie trafię.
Tylko od tyłu są.
Ej! No, gdzie tu? Okej. Nie, oni nie są.
Oni są u góry.
Gdzie? Ej, no.
Byli.
To na górę można wejść, to ja na górę idę.
Nie, ty nie możesz. Ja już próbowałem.
No, tutaj, ale tutaj można. Ej no, zginiesz. Dobra, ale tutaj mogę jeszcze.
Aha. No na pół piętro to da, ale wyżej nie.
Do drugiego piętra, no do drugiego piętra jeden frag tylko, bo...
Dobra, apteczka i pancerz. Dobra, już wiem skąd będą iść, to ja się tu ustawiam jak coś.
Okej.
Albo ty tu, dobra, stój.
To są nowe mapy, musimy obczaić.
Chłopie, ja w to nigdzie nie grałem.
Ale jest fajne, o idą. U góry chyba. A nie. Dół.
Tak, idą do ciebie od góry.
Od góry?
Kurwa, na chuj do mnie strzelasz.
Oh shit! I gotta reload!
Reszta wie, że gdzie.
Helikopter leci. Oni na dole są.
O kur...
Helikopter leci.
Ty, bo ja mam loła, a to jeszcze helka jest i z drugiej strony idą jeszcze.
A mnie Helka bije.
Czekaj, ja mam RPG. O kur... Cel by się też przydał.
Wal, dobrze.
Ale już miałem full low.
Psio, zero fragów, no nie wierzę.
To sobie aima można podwyższyć.
Ta. Ej, tam, a tam na dół też można zejść?
Na dół?
Tak.
Nie.
Tak. Chyba tak.
No już poza to nie możesz wychodzić.
A nie, to oni tu będą szli. Myślałem, że oni z dołu strzelają też. Idą.
Dobra, patrzę górę.
Ło, ło.
A to nie jest od góry. Ej, skąd on mnie walił? A, tam.
Od góry, chamy.
Będą ci od prawej wchodzić.
Tak? Tu? Nie. Dajcie mi strzelbę.
Czekaj, odsuń się. Nie!
Nie! Gdzie ty rzucasz? Halo?
Mówię się odsuń.
Góra, bok, nie wiem. Ej, nie wiem, góra czy bok.
Jeden jest u góry. Dobra, leży.
No, co się...
Idą tu.
Ja nie wiem, co się dzieje. Jezus! Za dużo ich wyszło. No tak średnio.
Strasznie mała to jest. Za bardzo nie ma się gdzie schować.
No. To jest bardzo otwarte też.
Na złomowisku?
To...
Albo w...
Da.
Dawaj to... A nie, to już graliśmy chyba. Ta, na złomowisku dawaj.
Okej. Ostatnia mapa do pokazania, więc dajmy siebie wszystko. Nie, teraz ma ostatnią mapę do pokazania i a resztę najwyżej w kolejnym odcinku. Nie ma się gdzie schować, to jest najgorsze. Ja tu chyba grałem już kiedyś, ale mogę się mylić. Nie, to nie było tu.
Nie, nie, to było tu.
To jest otwarta.
Grałem tu kiedyś już. A nie.
Ja myślę, że od ulicy chyba będą przechodzić. Ja patrzę ulicę jak coś.
Nie wiem, czy z pleców nie będą przychodzić, ale no.
No to spójrz plecy.
Tu też chyba będą. O, szybko, szybko.
No.
Nie, ulicy. Ale nie, się nie wylej, bo oni mają przyjść do nas, a nie my do nich, nie?
Ale mogę się wychylić przecież.
To już nie można wychodzić. Plecy.
Get some cover.
Tu gdzieś. A, myślałem, że można iść. O, to żebym rzucił fajnie.
O chuj.
Wychyli mi ten ziomek. Jest tam. <coughs> Leży.
Patrz plecy.
Patrzę.
Zostanę tu na czołgi i będę zdejmował.
Żebyś tylko nie kipnął, nie?
A jak będziesz mi plecy patrzył, to nie.
Nie wiadomo skąd oni będą, dobra, na razie od twojej przechodzą. To tam się strzelają, patrzę plecy. Jak w CS-ie normalnie się rozglądam, nie?
Auta.
Oj, aha, to auta jadą, dobra. I auto...
A nie, motory.
Motory?
Kurwa, rowery, sorry.
A nie, to rower. Rowerami przyjeżdżałem. To się nazywają prawdziwe gangusy, nie? Nie stać na samochód rowerami. Ej, hangar chyba.
To są balasi.
A nie.
No spoko, ja tu trzymam.
Rowerami przyjeżdżają.
Tylko ammo mi się kończy.
Są na grobce, są balasie, czy co?
No to jest niedaleko Growa.
Pięknie. Druga fala przetrwa, no. No, słabo mi idzie, nie powiem.
Pograłbym se w CS, a <laughs> bana dostałem. Za to, że mnie wywalili z meczu.
To jest nasz CS. Nie możesz grać w CS, a graj w GTA. Ten tryb. Polecam.
No dokładnie.
No to jest praktycznie samo co CS. Tylko stoimy i strzelamy. Oj. Hangar, dobra, ode mnie. Ej, ten... A nie, nie ten dobra.
Ło, ło, ło. Umieram.
Pomóc ci?
No. Auto i motory, znaczy rowery, tfu.
Dobra, teraz auto.
Patrzymy, a tu teraz czołgiem przyjeżdżają, nie?
O shit.
Oni strzelają z zwykłych pistoletu?
Nie, teraz z karabinku.
Ej, czekaj, możemy do tych aut wsiąść? Nie aha, znikły.
Nie.
Kurde, myślałem, że mogę barykadę zrobić, a to jednak nie.
Zostaw mi tą apteczkę.
Dobra, szybko pancerz. No przecież masz kolejny. Ale mi Rockstar to pieniędzy odda normalnie. Jestem milioner, 3 miliony normalnie, nie? Ja nie wiem, gdzie ci ustawić zbytnio, nie? To jest tak bardzo otwarta przestrzeń.
Ja się ustawiam przy tym, przy wejściu.
No ale, a jak gdzie mam się ustawić?
Nie wiem.
Dobra. A, nie zginęli, fajny item. Ginta, gody najgorszy.
O chuj. O
Dobra, sobie wybieram, bro. O nie, idą. Radzisz se tam?
Tak.
No wychyli się on. Czy usnął tam?
Plecy masz.
Wiem.
Patrzę.
Nejdy by się przydały.
Ile ich tam jest? Ja mam.
Idziemy. O ramy.
To jest to jest nieprzydatne.
Kurde. Gangusy najgorsze przeklęte. Czekaj, jak tego spróbować z tego, nie zabijaj go.
Mołotowie?
Nie udało mi się. Nie, chciałem go z siekiera, ale mi się shotgun, ten karabin wziął.
O.
Na filmie zobaczysz, Na filmie zobaczysz, że biegam siekierką, nie? Kurde, ale szybko te pancerze zbijają. Dobra. Czekaj, karabin chcę ten. Ja mam fajerwerki.
Ja też.
Ja sobie to wezmę, dobra. Tylko ten przydałby się minigun w sumie, no. Idę od mojej. Ten teren w ogóle jest idealny. A, to nie to.
Pomóc ci coś tam?
O, gdzieś kolejny samochód. Aha, od mojej tu. Samochód jest, nie? O Jezus, no. Tu się zrespił, o nie.
Aaaa. Ty, bo plecy.
No nie.
Aha, z helki na mnie wali.
No nie.
Więcej osób się przyda na to tryb przetrwania.
A to tryb się przyda więcej osób. No, także to była prezentacja trzech map. Gra ze mną Terner. Halo.
No, siema, jestem, byłem.
Nara.
Nie no, proszę cię, no nie idź nigdzie, no chodźżeś.
Żegnaj, adios.